Nie ma chyba teraz nic pyszniejszego niż młoda, kiszona kapusta. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie kapustę i czy robicie w domu sami taką kapustę kiszoną. Dzisiaj na szybko pokażę Wam, jak możecie ją zrobić w domu. Kolejny raz, ale być może są jeszcze osoby, które nie robiły nigdy kapusty kiszonej w domu. Ile osób, tyle oczywiście smaków i tyle sposobów na kapustę kiszoną. Jedni lubią samą kapustę, inni z marchewką. Ja czasami robię taką krótką kiszonkę, dodaję wtedy też inne warzywa, ogórki, kalafiora, rzodkiewkę. Zrobicie tak, jak Wam najbardziej będzie smakowało. Na początek, jeśli nigdy nie kisiliście kapusty, spróbujcie tylko po prostu kapustę zrobić. Jeśli nie macie w domu szatkownicy, ja mam taką elektryczną, ale dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobić przy pomocy mandoliny. Ja lubię cieniej pokrojoną kapustę, ale jeśli lubicie grubiej, to oczywiście tak zróbcie. Jak nie mam czasu, to taką posiekaną kapustę układam od razu w słoiku i przesypuję ją po prostu solą. Pamiętajcie, żeby korzystać tylko z soli niejodowanej. Ja mam tutaj na razie pół główki kapusty, ale już ją trochę posolę, żeby ona zmiękła i usiadła. Będę miała więcej miejsca w misce. Ja uwielbiam kapustę z kminkiem, ale jeśli nie lubicie, to oczywiście nie dawajcie. Dam jakąś łyżeczkę kminku. Jeśli chodzi o sól, oprócz tego, że konieczna jest niejodowana, ja kłodawskiej używam, to dajcie jej tyle, żeby Wam ta kapusta smakowała. I tak nie będzie jej czuć w kiszonce. Jeśli przegniecie, to będzie zasłona, ale jeśli będzie za mało słona, to będzie lepiej niż przesolona po prostu. Jeśli chodzi o ogórki kiszone albo inne warzywa w zalewie, zawsze mam zasadę jedna łyżka na litr wody. Tutaj nie ma wody, więc jest to trochę dowolność, ale powiedzmy, że ponad łyżeczkę soli też tutaj dam. Zaraz jeszcze je spróbuję. A jeśli chcecie, żebym Wam pokazała, jak robię taką krótką surówkę kiszoną, to napiszcie w komentarzu. Dla mnie jest wystarczająco słona. Teraz ją zapakuję do słoika. Pamiętajcie, że kiszonką zawsze należy dać trochę więcej przestrzeni, bo będą fermentowały. Wzięłam taki duży słoik. Teraz musimy ją dobrze ugnieść. Wyciśnij z niej po prostu sok, tak żeby była lekko przykryta. Kapusta, tak jak buraki czy inne rzeczy, nie potrzebują tlenu do kiszenia, dlatego można je śmiało zakręcić nakrętką i zostawić. Tylko pamiętajcie, żeby otwierać, przebijać tą kapustę, żeby gazy wychodziły z niej.
Na początku możecie zostawić ją też odkrytą, jeśli się boicie, że Wam wyleci. A już szczególnie, jeśli mielibyście bardzo dużo i <laughs> w momencie fermentacji po prostu zaczęłoby wszystko pracować i wychodzić do góry i mogłoby Wam wylecieć po prostu. Zobaczymy ją za 2 dni. Minęły 2 dni od momentu wstawienia mojej kapusty do kiszenia. Jak widzicie, wygląda ona bardzo fajnie już. Nie puściła dużo soku. Ja nawet do niej nie zaglądałam przez te 2 dni. Ale według zapachu mojego już jest dobra do jedzenia. Jest taka, jaką ja lubię. Świeżo ukiszona, jeszcze jest chrupiąca i twarda, lekko kwaśna, dla mnie w sam raz. Jeśli lubicie taką mocno ukiszoną, miękką kapustę, to oczywiście trzymajcie ją dłużej. Wszystkiego dobrego, zasubskrybujcie kanał, dajcie komentarz i lajka. Dzięki wielkie, cześć!